Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie coś fajnego, mam nadzieję, że Wam się spodoba, dlatego że będzie to coś chińskiego, znowu. Natomiast nie będzie to żadne akcesorium, będą to tym razem kosmetyki. Kupiłam sobie właśnie kilka rzeczy na Aliexpress i stwierdziłam, że będę robić od czasu do czasu właśnie takie filmy z czymś chińskim. Dzisiaj będziemy się konturować i nie będziemy się konturować na mokro, tylko na sucho. I tutaj właśnie Wam pokażę, czego będziemy używać. Mam tutaj takie dwie paletki. Jedna paletka jest, można powiedzieć, że z pudrami i z bronzerami, a druga jest z różami. Jeżeli chodzi o sprawy techniczne, to takie paletki ja dorwałam za 2,99 dolara, ale wiem, że też można je kupić na Aliexpress za około 5 dolarów, więc lepiej szukać i po prostu znaleźć aukcję, na której będzie taniej. I tutaj właśnie sobie wybrałam takie dwie paletki. Wyglądają tak. Mamy tutaj takie róże, tutaj właśnie takie pudry i bronzery. Przede wszystkim widziałam na Aliexpress właśnie taką z bronzerami, a dopiero potem znalazłam te róże i wybrałam sobie takie, wiecie, najbardziej normalne, takie w takich najbardziej stonowanych kolorach. Wygląda to tak. Powiem Wam szczerze, że ten plastik jest taki nawet całkiem solidny, całkiem gruby. Wygląda to całkiem porządnie. Tutaj firma, która niby to robi, tu jeszcze w ogóle właśnie to było wszystko w takim tekturowym opakowanku, to jest jakiś Jorom. I ta paletka z bronzerami to jest numer 05, a ta z różami to jest 02. Tutaj w takiej paletce mamy aż 24 gramy produktu, więc każda część ma aż po 6 gramów. I powiem szczerze, że ja już użyłam raz tych kosmetyków, a to tylko dlatego, że po prostu myślałam, że nagrywam, a się nie nagrało. Więc ponawiam test, mam nadzieję, że teraz wyjdzie lepiej, dlatego że szczerze mówiąc tamten test nie był najlepszy. Więc zaczniemy sobie od bronzerów. Jak widać, ja już mam twarz właściwie przygotowaną i też stwierdziłam, że najlepiej będzie użyć do tych kosmetyków chińskich pędzelków, bo mam właśnie kilka rzeczy z Aliexpress, jeżeli chodzi o pędzle. I dzisiaj będziemy używać takiego pędzla cienkiego, wąskiego, wąskiego, ale szerokiego do konturowania, takiego wiecie, a la Zoeva. I będę używać tego bronzera, tego jaśniejszego brązu. I dobra, jeszcze może zacznę od tego, jak tutaj w ogóle ta paletka się układa. Tutaj mamy puder biały, puder żółty, właśnie takie dwa bronzery. Jeden jest troszkę cieplejszy, ale on ma taki, powiedziałabym, że bardziej naturalny kolor, a ten jest taki właśnie bardziej czekoladowy, więc dobra, zobaczmy. Od razu będzie testowanie. One się trochę pylą, ale chyba nie szkodzi. I się konturujemy. I już od razu mogę Wam powiedzieć, że właśnie wtedy, co myślałam, że nagrywam, a nie nagrywałam, to byłam bardzo zadowolona z efektu, bo wyglądało to bardzo ładnie i naturalnie. Nie używałam wtedy tych pędzli, używałam innych i właśnie stwierdziłam dzisiaj, że użyję po prostu chińskich pędzli, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o ten pędzel, to on nie jest zły, on jest bardzo miękki, zupełnie nie drapie. Natomiast wydaje mi się, że jest troszkę jednak zbyt giętki, za mało sztywny, żeby właśnie nakładać bronzer. Przynajmniej ja bym widziała w takim celu troszkę jednak twardsze włosie, bardziej sztywne.
Ale wygląda to, powiem, że bardzo ładnie. Efekt jest taki naturalny, powiedziałabym, że ani zbyt ciepły, ani zbyt chłodny. Po prostu taki ładny odcień brązu, który bardzo pasuje, wydaje mi się, że do moich policzków. Oczywiście dajcie znać, co sądzicie, bo mi się naprawdę ten kolor podoba. Trochę jest podobny, wydaje mi się, że do tego Nyxa Taupe, który jest po prostu moim ulubionym bronzerem i non stop go używam. I myślę, że sobie spróbujemy trochę właśnie tego ciemniejszego brązu. Jeszcze go nie używałam właśnie w tamtym teście, więc od razu sobie zobaczymy, czy on będzie dawał taki chłodniejszy efekt. No jest chłodniejszy, jest taki bardziej brudny, bym powiedziała. Ale właśnie chcę go tylko tak delikatnie użyć pod ten jaśniejszy, żeby tak dawał mocniejszy kontur. Oj, wygląda dziwnie, nie? Wygląda tak, mam wrażenie, że taką mam wklęśniętą gębę tutaj. Spróbuję to jakoś rozetrzeć. No, konturuje dosyć srogo, że tak powiem, dosyć mocno i tak daje taki mocny efekt cieniowania. Mam taką wrażenie, że po prostu mi tak bardzo wyszczupla twarz, która jest taka, wiecie, no widzicie, taka całkiem pucałowata. Ale mam wrażenie, że to naprawdę ładnie wygląda. Mam nadzieję, że w kamerze też, bo na żywo tutaj w lustrze super. Zapomniałam jeszcze dodać, że tutaj w tej paletce z tymi pudrami i bronzerami wszystko jest matowe. Jest w 100% matowe, nic tutaj się nie świeci. O, wszystko, całe maty. Bardzo ładnie się to rozcierało, nie widzę plam. Powiem Wam, że wydaje mi się, że mam bardzo ładnie wykonturowaną twarz, dlatego że mam wrażenie, że ten kontur jest taki dosyć mocny, ale nie jest jakiś bardzo sztuczny. Nie wygląda jakoś bardzo szaro, nie wygląda brudno. Może tutaj ten policzek jest taki troszkę bardziej brudny. Ale ja tak mówię, ja bym użyła trochę innego jednak pędzla. Jeżeli chodzi o tę paletkę właśnie z bronzerami, to ona jest całkowicie matowa, nie ma tutaj w ogóle żadnych drobinek. I teraz sobie użyjemy różów. Tutaj właśnie ta paletka wygląda tak. I tutaj mamy jasny róż, taki bardziej wściekły, taki bardziej ceglasty i taki brzoskwiniowy, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o te dwa pierwsze, to one są matowe, a te mają takie niby drobinki, taki, nie wiem, może no po prostu taki lekki shimmer. I ten miedziany ma w sobie taki złoty shimmer, a ten brzoskwiniowy taki srebrny. I sobie właśnie użyję pędzla a la Real Techniques do różu i właśnie będę używać tego najbardziej brzoskwiniowego. Ma wysoką pigmentację, ale najbardziej naturalny kolor i po prostu ma bardzo mocną pigmentację. I sobie tutaj ten pędzel tak otrzepię, żeby sobie plam nie zrobić. O, i delikatnie omiatam twarz. Bardzo ładny kolor, taki właśnie dosyć naturalny. Powiedziałabym, że właśnie bardziej do karnacji ciepłych.
I teraz tą drugą, czystszą stroną pędzla sobie tutaj po prostu porozcieram. I powiem wam, że bardzo ładnie to wygląda. Delikatny efekt różu. Ładnie się zgrywa z bronzerem. Wydaje mi się, że całkiem ładnie to wygląda. Okej. I jeszcze myślę, że sobie użyjemy tych pudrów. One chyba nic nie dadzą, bo one mają dosyć słabą pigmentację w porównaniu do tych brązowych i różowych. I sobie użyję... Zobaczmy. No one mają taką dosyć słabą. Powiedziałabym, że one są takie bardziej transparentne i sobie powiedzmy, że je wymieszam. Na czysty pędzel również z Aliexpress. I sobie zobaczymy, czy one mi coś rozświetlą twarz. No może delikatnie jakiś efekt rozjaśnienia zostawiają. Tutaj sobie to jeszcze rozblenduję przy czole. Można powiedzieć, że są takie transparentne pudry, które właśnie delikatnie rozjaśniają. Ale to nie jest jakiś bardzo mocny efekt. Okej. I to jest tyle, jeżeli chodzi o to, co zostało zrobione na twarzy. Dajcie znać, czy Wam się to podoba. A teraz, no powiem tak. Jeżeli chodzi o te rzeczy, to jestem pozytywnie zaskoczona, dlatego że naprawdę ładnie wyglądają, ładnie się rozcierają. Są niedrogie, bo taka kasetka kosztuje około 12 zł. Jeżeli chodzi o te rzeczy, to ja oczywiście ich nie zachęcam zupełnie Was do kupna ich, dlatego że to nie jest w ogóle żadna współpraca. Nie zostałam namówiona do tego, żeby Was zachęcać do kupowania tych rzeczy. To po prostu z własnej woli kupiłam, żeby Wam przetestować, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. No i wygląda moim zdaniem ładnie. Natomiast ja tych produktów używać nie zamierzam, dlatego że są to produkty jednak chińskie. Nie wiemy, co tutaj jest w składzie. Tutaj niby skład jest jakiś podany, ale nigdy nie wiadomo, czy to nie jest przekłamane, czy tutaj nie ma jakichś syfów po prostu w składzie. Natomiast myślę, że od czasu do czasu może i będę ich używać po prostu tak od czasu do czasu, żeby sobie przypomnieć o nich. Wyglądają całkiem porządnie i bardzo się zdziwiłam, jak do mnie przyszły, dlatego że naprawdę wyglądają fajnie, porządnie, nie śmierdzą. To też warto zaznaczyć, że nie są to produkty śmierdzące, pachną takim po prostu pudrem. Normalne rzeczy z drogerii tak samo pachną. Wyglądają ładnie. Też ostatnio właśnie miałam na twarzy, jak myślałam, że nagrywam, a nie nagrywałam, to właśnie też miałam na twarzy dłużej te wszystkie produkty też ładnie zachowały się, w ogóle się nie ścierały, przez kilka godzin spokojnie dobrze wyglądały. No dobra, i to jest wszystko. Dajcie znać, czy Wam się podoba taki efekt, czy w ogóle widziałyście kiedykolwiek te rzeczy, te kasetki, bo ja chyba ich na Aliexpress nie widziałam, więc postanowiłam je kupić i zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. Dziękuję za uwagę, zostawcie kciuki w górę, jeżeli Wam się podobało, czekam na komentarze i pa pa!